Etap trzeci. We are pulling out.
This train is in
Uszkodzony jest y, komunikator głosowy.
Sector C.
Ten sam, co mówił do nas w podstawowym Half-Life, jak byliśmy Gordonem Freemanem.
Keep your legs in inside the times.
Tutaj jest uszkodzony właśnie i też wagonikiem jedziemy. Myślałem, że nie będziemy jechać.
With a background in the areas of theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines.
Tu już Vortigaunty już atakują naukowców. Musimy zabić, zanim on nas trafi. Ale na szczęście to będzie krótka podróż.
All Mesa personnel.
Uszkodzona jest po prostu linia kolejowa.
Your radiation and biohazard
Ale wystarczająca, żeby jeszcze jeździć.
are of
Sam ten głos, który do nas ten mówi,
In the Black Mesa Research
jest uszkodzony.
facility.
Sami słyszycie. Jakby ktoś spowalniał odtwarzanie taśmy magnetofonowej.
Do not, do not attempt to open
A później ją nagle przyspieszał.
In the door.
until the train has come to a complete halt at the at, at the station platform.
To będzie nowa broń, zwykły pistolet.
Now arriving.
Now arriving. Arr. <laughs> Dobra, wysiadamy. Tu się Vortigaunt na górze pojawi. Jeszcze jeden. Jeden koło, wanik, koło wagoniku, a drugi na wagoniku. Tu będą pieski zaraz.
Mmm, candy.
Mmm, candy.
Stupid machines!
Cukiereczki. Głupia kurwa jebana maszyna.
Why don't these ever seem to work?
<laughs>
Hey, uh, you wouldn't have a card I can borrow, would you? Maybe I should guard that closet over there.
O, zombie.
That's right, I got another one.
A to jest zainfekowany policjant właśnie, taki jak on.
See, now we have a better chance if we stay together.
Tak, chodź ze mną. Nie jest tych głupich słodyczy, tylko chodź ze mną walczyć.
<laughs> I'd love to hang that over my fireplace. You know, if I had one. Oh, yeah, baby, did you see that?
Nożem go zaszlachtowałem.
I can't believe I got that guy.
Chodź ze mną dalej. Wypierdalaj. Chodź ze mną, do mnie.
Yeah, I think I'll stay here and die.
Ta, zostań tu i umrzyj. Nie, chodź ze mną.
So, my reputation precedes me.
Tutaj z-, zaraz zobaczymy nowego przeciwnika, jakim jest Shock Trooper, właśnie z tym nową bronią obcych, z tym robakiem strzelającym prądem. Na razie z nim nie będziemy walczyć. W dużo późniejszych częściach dodatku będziemy z nim walczyć.
Have you seen the new I G eighty-eight?
No, I haven't, but a friend of mine...
No właśnie, on już się zaczyna pojawiać.
What the? What is that, Doc?
I don't know. I've never seen that species before.
Zgasił światło na razie.
It's okay, sir. I can take him.
Strzela do nich właśnie tą nową bronią.
Took a little damage, but I can make it.
Oh! No! I don't want to die!
Zabierze naukowca do Ksenu. Potrafią się, widzisz, teleportować.
Those poor bastards.
Biedne skurwysyny. Otwórz mi te drzwi, bo tam jest, są zapasy.
Oh, yeah, sure. We'll work better as a team. You go on. I'm just slowing you down.
No, nie stanie, nie dam. <laughs> To są do nowej broni grana-, granaty do granatnika i magazynki amunicji. M P pięć.
Fighting aliens is not in my job description.
A to są te headcraby siedzą w, w dziurze, to ja je zaraz wykurzę granatem.
Ach, nie zdążyłem.
Oh, that was way too close for comfort.
Ale i tak wrzucę. A, był jednak sukinsyn, siedział. Mięsko się rozleciało na kawałki. A tu będą Vortigaunty, zabiją naszych członków drużyny. Będziemy świadkiem ich śmierci. Jak pojedziemy tą windą na górę. Aj, super. Szybko ich zabiją. Ale tu tak samo tą naścienną stację możemy również ładować nasz pancerz. To jest właściwie kamizelka H E V. A tam był kombinezon H E V. O, powinien być jeszcze jeden tutaj. Dziwne. Dobra. Idziemy dalej. Tu nie rozwalimy, musimy wejść wyżej. Wyżej, bliżej i ciszej. <laughs> Tu więcej nie ma nic. Tutaj zbierają się na akcję nasi żołnierze. Koledzy.
Come in, Cooper. Do you copy? Forget about Freeman.
Tu nowy, nowa broń, ładunek wybuchowy.
We're abandoning the base. If you have any last bomb targets, mark them on the tactical map. Otherwise, get the hell out of there. Repeat, we are pulling out and commencing airstrikes. Give us targets or get below.
Tak, to jest nasz dowódca chyba.
Shepard, you've made it. I take it you didn't find Freeman? Forget it, Corporal. We are pulling out. The airstrike has started. Get to the hangar while we await evac.
I wszyscy się ewakuujemy właśnie. Nie złapiemy już Freemana w ogóle. Tutaj właśnie jeden z naszych kolegów przesłuchuje naukowca, pyta się, gdzie jest Freeman.
Where's Freeman? We don't have time to mess around here.
A oni go chronią właśnie.
You've got to believe me. Freeman could be anywhere.
Może być wszędzie.
I'm not letting you go until you talk.
Nigdzie nie pójdziesz, póki nie będziesz gadał.
This post, sir. This is my post, sir.
Hmm. Dobra, idziemy. To będą Vortigaunty. I G-Man. My się wycofamy, bo zaraz będą rozwalać ścianę. Przeciwpożarowe drzwi się zamknęły i się nie cofniemy dalej. <laughs> Pięknie się rozpierdalają na kawałki. Pięknie.